Na daleko.
Dobra. Kontakt.
O, dostałem, nie wiem skąd.
Mhm.
Kontakt lewo.
Tak.
Kontakt zdjęty. Kontakt za samochodem, pod, pod, pod wiatą. Tak na wprost, dwunasta. Dobra, panowie, idziemy, idziemy.
Przeładowuję.
Prawo, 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 kontakt przeładowuję, uważaj. Jestem pusty, jestem pusty, masz go na lewo, lewo skok.
Wychodzę przez bramę.
Lewo, lewo masz zdjęte, wychodź czysto.
Pięknie.
Tak?
Mhm, tak.
Kontakt zdjęty. Kontakt na prawo skos, zdjęty. Kontakt na, na blisko, na blisko, na krótko zdjęty.
Czyszczę za ogrodzeniem od prawej.
Dobra.
Overwatch in position. Solid copy. In position. Move on, Thunder. One.
Oficjalnym partnerem kanału jest Til kropka P L. Idziesz, Luli? Czołem, żołnierzyki moi kochane, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony, kłaniam się nisko, jak zawsze kapitan Rutain. Moi drodzy, Gray Zone Warfare podczas wczorajszego streama na Twitchu troszeczkę się podziało, będę z niego miał parę filmików. Dzisiaj, moi drodzy, Hunters Paradise i misja One Shot, One Kill. Wpadliśmy tutaj ze składem i czyściliśmy od początku do końca cały compound, moi drodzy, naprawdę bardzo fajnie tu się zgrało z chłopakami, nie? Niesamowicie, niesamowita współpraca, docieramy się dopiero, ale jest naprawdę, naprawdę, kurde, nad czym i y, pracować i z kim przede wszystkim y, pracować. Y, moi drodzy, misja One Shot, One Kill, czyli jeden strzał, jeden trup. Muszę wam powiedzieć, świetnie, świetnie zrobiona. Tutaj też y, shout-out do y, kapitana Aliena za piękny, piękny rajd wczoraj, w trakcie wczorajszego streama, w ogóle stream na Twitchu, moi drodzy. Słuchajcie, link na Twitch mój jest w opisie. Odwiedzajcie, streamy będą się tam odbywały. Bardzo was za to przepraszam, ale jednak jakość jest dużo lepsza, więcej możliwości. Oprócz tego też dropiki do gry Gray Zone Warfare tam wpadają i to takie ekskluzywne, bądź też były te, powiedzmy sobie, na Dzień Weterana również dropy specjalne, więc, więc zachęcam, zapraszam. Na pewno będziecie bawić się świetnie, dlatego że streamy trwają sześć, siedem, osiem godzin nieraz i wierzcie mi, jest atmosfera bomba, kurczę belek na czacie, ludzie wierszyki piszą, układają rymowanki, jest parę konkursów, będzie tych konkursów dużo więcej dla subskrybujących kanał na, na Twitchu, moi drodzy, z tego względu, że tutaj z partnerem kanału tilt kropka p l będę właśnie na ten temat rozmawiał, więc zawsze coś będzie się właśnie działo w trakcie tych streamów i nie tylko tutaj dla widzów na YouTubie, też coś fajnego wymyślę. Słuchajcie, nie przedłużam. Mam nadzieję łapeczka, subik, dzwonek notyfikacji zostaną. Rozważcie też wsparcie kanału, jeżeli się content wam podoba. Ode mnie to wszystko. Bawcie się dobrze. Do usłyszonka. Zdjęty. Dobra, podchodzimy.
Weź to wzgórze z lewej strony. Ja będę schodził na blisko.
Hmm.
Kontakt. Na daleko.
Dobra. Kontakt.
O, dostałem, nie wiem skąd.
Mhm.
Kontakt lewo. Kontakt zdjęty.
Tak, tak, gdzieś
Kontakt za samochodem, pod, pod, pod wiatą.
Biegam.
Zdjęty.
Ładnie.
Wchodzę, wchodzę, panowie, wchodzę.
Za tobą.
Dobra, wchodzę do prawej, od prawej do lewo.
Kłaniam.
Kontakt, lewo, zdjęty.
Lewa. Mhm.
Prawo czysto.
Zakładam stazę, dochodzę do was.
Pilnuję lewo.
Dobra, okej.
Chodzę.
Jeszcze jeden gdzieś jest.
Słyszę kontakt, kontakt, kontakt.
W budynku może być.
Tak, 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 tak.
Tak.
Może.
Czekaj, otworzę, czekaj, otworzę, jak coś to ładuj.
Okno.
Czysto.
Ty.
Po drugiej stronie może być.
Nie widzę.
Czułkiem, czułkiem.
Jeszcze.
Dzięki, dzięki, dzięki za followa.
No, to prawa, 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 prawa.
Dobra, prawo, pra O, panie, dwóch, dwóch, dwóch.
Prawa, prawa.
Jest. Mhm.
Zdejm, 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 jeszcze jeden, jeszcze jeden lewo.
Poszedł flash na strzelnicę.
Dobra, przyjąłem, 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 przyjąłem. Okej, one shot, one kill, zajedź.
Jest. Jeden strzał, jeden tak. Zrobione.
Kontakt na wprost, dwunasta.
Przeładowuję.
Dobra, panowie, idziemy, idziemy.
Przeładowuję.
Prawo, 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 kontakt, przeładowuję, uważaj.
Nie cofnij, cofnij, cofnij.
Jestem pusty, jestem pusty, masz go na lewo, lewo skos.
Lewo i prawo jest, widzę.
Prawo, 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 doktor.
Na lewo też słyszę.
Minus.
Dobra. Okej, nie wychodzimy. Poczekaj, poczekaj, niech zejdą.
Okej.
Ja pusty jestem.
Dobra, dobra. Przejmuję, przejmuję, spokojnie, cofnij.
Przyjmuję.
Dalej na wprost do, do lewej uciekł.
Długości.
Na wprost do lewej uciekł.
Tak.
Minus, minus.
Dobra, dobra. Przechodzę, przechodzę do wyrwy.
Na jedenastej był gdzieś.
Dobra. Ubezpieczaj lewą stronę. Przejmę przód.
Mhm.
Patrzę wejście.
Pil- tak, słyszę jeszcze jednego, czyli jest dwóch. Jeden będzie na jedenastej, a drugi będzie...
Dobra, czekaj, sprawdzę tutaj wejście na dziedziniec i zrobimy dziedziniec. Dobra, wchodzę w dziedziniec.
Będzie jest, jak jest wiata. Wychodzę przez bramę.
Kłaniam.
Lewo, lewo masz zdjęte.
Pięknie.
Wychodź czysto.
Mhm.
Sprawdzam restaurację.
Ja pilnuję pleców.
Spokojnie, spokojnie.
My idziemy na ten, na jadalnię.
Rzeź dzieje się zawsze.
Przeładowuję. Słyszę.
Mam za sobą.
Za nami, za nami.
Za nami, za nami, tak.
Tak, tak, tak.
Patrzę wejście.
Dobra, panowie, panowie, w kupie, w kupie, w kupie.
Dobra.
Czekaj, ubezpieczę cię z prawej, spokojnie, spokojnie.
Przechodzę na hangar.
Dobra, czekaj. Ubezpiecz, ubezpiecz moją prawą, sprawdzę lewo.
Pilnuję wejścia.
Dobra, lewo, lewo czysto, lewo czysto do, do budynku. Przechodzę, przechodzę na małą strzelnicę, panowie.
Idę od lewej.
Mhm. Idę za tobą.
Za tobą.
Tu na pewno kont.
Jestem.
Słyszę kontakt, słyszę kontakt.
Mhm. Tak.
Kontakt zdjęty.
Jeszcze jeden.
Kontakt na prawo skos. Zdjęty. Kontakt na, na blisko, na blisko, na krótko zdjęty.
Czyszczę za ogrodzeniem od prawej.
Dobra. Ja przechodzę dalej, panowie.
Za tobą, lewa.
Ubezpiecz prawą.
Patrzę prawą.
Przerwam.
Żyjesz?
Dobra, minus, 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 minus.
Minus.
Jeszcze jeden.
Okej.
Jeszcze jeden.
Kontakt, kontakt.
Nie widzę.
O kurde, Belek na blisko wyszedł na mnie na drzwi. Ja pierdzielę. Żebym prawie dupy dał normalnie.
Fleszuję.
Na tyłach coś jest.
Tak, tak.
Fleszuję. Wychodzę za niego.
Wiesz co, ja wchodzę do tego pomieszczenia, wyczyścimy ich wszystkich, wtedy będziemy sobie, kurde, się bawić, nie?
Minus. Za ogrodzeniem minus.
Dobra, jest.
Jestem przy końcu strzelnicy.
Okej.
Twoje plecy.
Tak, tak, elegancko. To chyba wszystko.
Chyba tak.
Panowie, opuszczamy lokal.
No.
Tak.
A boss był?
Dobra, zbieramy, lutujemy. Tak, tak, wszystko.
Pieniążki, ta, ta.
Tak, tak. Barki, funty, jeny, dolary.
Ta.
Ale piękne wejście, panowie. Bardzo mi się to podobało.
Tak, bo jeden drugiemu go krył cały czas, nie?
Super, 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 super zrobione, czyściutko, bez strat, kurde, bez ran, to jest, to jest elegancko.
Szybkie, czyste.
To mi się...
No to cygan, rób magię, otwieraj drzwi.
Teraz cygan... Nie, cygan, zobacz, on już pełny plecak ma, zobacz, już ta delta już pęka w szwach. Zobacz.
Już mu kolana pękają, mu się w drugą stronę wyginają.
Już po kolana, że mu, kurczę, normalnie te, te, ten lód to tyłkiem wyjdzie.
Ta.
Ja pier...
On już na operację zbiera, na nowe kolana.
<laughs> Ale, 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 ale tutaj no, wyprzedziłem, wyprzedziłem cię. Wyprzedziłem cię. Kurde, wyprzedzić cygana w lutowaniu to normalnie jest wyczyn.
Co to jest za plate szóstka?
Co, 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 co? Co?
No,
Szóstka?
Co?
szóstka! Kapitanie, chodź chwilę.
Jaka szóstka? Chodź, pokaż, pokaż, pokaż.
Patrzcie!
Inspekt.
Wyrzuciłem, patrzcie.
Czekaj sekundę.
Gdzie to jest?
O pierdziele, ty!
No kapitan. Sporo miejsca.
Uuu. Pierwszy raz widzę coś takiego. Ale panie, masz trzy plus plus.
Już?
No jak Fantom, nie?
trzy plus plus. Ona waży piętnaście kilo prawie, nie? Ole masz ten, to jest Blue Force Gear, nie? Manufacturer i Protection Steel. Masz trzy plus plus, to jest najlepszy, kurde, najlepszy ten na, w grze, nie? Najlepszy...
No to masz to samo co na tym, bo ten.
Masz, dropuję ci, bierz. Ja pierdzielę. Kurde. No dobra, bierz. Bierz, bierz, bierz. Eleganckie. Kur...
Pewnie.
A tu nawet po, po tym, po to nie ma co, nie ma co sprawdzać już.
A tutaj karabin zmieszczę.
Ty, no tam normalnie wchodzi, wchodzi cię, nie?
Karabin.
Bomba. Ja pierniczę, ale to jest pierwszy raz, to ja myślałem, że fantomy są najlepsze, a tu proszę bardzo.
Jezu, pewnie jeszcze więcej będzie mu.
Wow.
Jeszcze, jeszcze więcej nagrać będzie mu.
Normalnie, kurde, zrobię klipa, zrobię klipa, bo jeszcze czym pochwalić, nie? Jest się czym pochwalić.
Dobra, ja wrzuciłem to do
Ryan, siaskaj tam, kurde, klipa. Ty, no. Wow.